Czujecie zapach pierniczków? Nic nie może się z nimi równać. Zapraszam was na świąteczną przygodę w kuchni. La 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 la. La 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 la. Trzeba posprzątać, bo w święta musi być pięknie. O tak, teraz wygląda doskonale. Dziś w kuchni będzie się wiele działo. Rozpoczynają się prace nad żurawinowym kisielem z orzechowo-cynamonowym kremem. To będzie fantastyczne danie, w sam raz dla łasuchów.
Podczas całodniowych zabaw na śniegu jesteśmy narażeni na przeziębienia, więc warto zadbać o to, aby wzmocnić swoją odporność.
Idealna do tego celu będzie żurawina, której sok zawiera mnóstwo zdrowej witaminy C. Taki sok podany w formie ciepłego kisielu na pewno jeszcze dodatkowo rozgrzeje nasz organizm.
Żeby zrobić taki domowy kisiel, najpierw do garnka z wodą wsypujemy cukier i zagotowujemy.
Następnie do osobnej miseczki wrzucamy mąkę ziemniaczaną, wlewamy sok z żurawiny i dokładnie mieszamy.
Na pewno warto pokusić się o zrobienie takiego kisielu prawdziwego domowego z soku żurawinowego. Wtedy mamy pewność, że nie zawiera on sztucznych barwników i dodatków chemicznych.
Do garnka z gotującą się słodką wodą wlewamy zmieszany sok z mąką ziemniaczaną i szybko mieszamy, żeby nie powstały grudki do momentu, kiedy kisiel stanie się klarowny.
Wiesz co, nie, bo to się o... Bo to trzeba bardzo szybko, wiesz? O, zobacz.
Wtedy możemy wlać go do schłodzonej salaterki.
Teraz możemy przystąpić do zrobienia orzechowo-cynamonowego kremu. Odcedzamy namoczone wcześniej we wrzątku orzeszki nerkowca i wrzucamy je do miksera.
Dobra. I teraz cynamon.
Dosypujemy brązowy cukier, aromatyczny cynamon i dolewamy mleko kokosowe.
Kto poda cynamon? A, wiesz, co to jest cynamon. Bardzo dobrze, widzisz? To teraz Marta. Niesiemy do góry, na szczęście mleko. O, wlewamy, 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 wlewamy.
I wszystkie składniki miksujemy bardzo dokładnie.
Ale super, nie?
Ważne jest to, żeby uzyskać kremowo-śmietankową, jednolitą konsystencję.
Słuchajcie, już jest dobre, zaraz będziemy jedli. No. Kisiel. Kisiel zaraz będzie, tak.
Popatrz, jak to wygląda. Czym pachnie? Czym pachnie krem? Słucham? Gdy nasz pachnący, kremowy sos jest już gotowy, polewamy nim kisiel.
Marta? Trzeba go jeszcze tylko udekorować. Bierzemy owoce świeżej żurawiny, przekrajamy na pół i wrzucamy do cukru pudru.
Cukier, Ona dokładnie wie, które miejsca dadzą się obtoczyć, a które nie.
Obtaczamy. Prawda?
I układać, tak?
Układamy tutaj, dekorację robimy. Dzięki temu będą słodsze. Układamy je na górze kisielu i gotowe.
Ja wyjmę, wyjmę tą żurawinę. To nie pozostaje nam nic innego, jak zabrać się za jedzenie. Smacznego! Mirek, to jest twoje, proszę cię bardzo. To jest moje. I teraz tak.
Nie jest takie bardzo kwaśne, ale
Jeszcze Kasi.
Kasia.
klejutka.
I co? Smakuje ci? Dobre jest, nie?
Ale gęste bardziej niż mama robi.
Jak się ciągnie, zobacz.
Dobre.
No.
Pyszne.
Smakuje?
No, ale nie tutaj, tutaj.
Jak Marta, dobre? Tak?
No.